Nie.
Tak, ja się będę śmiać.
Nie może być.
O, już poszło, od 10 sekund jesteśmy.
Nie może być. Już pierwsze wrażenie jest zniszczone.
<laughs> O, <laughs> Mateusz, nożyczki odetnij sobie to.
Ja też w ogóle to jak patrzę, to nie będzie lepiej.
Znaczy nie zdążyłem się ogarnąć, słuchajcie, bo wpadłem przed chwilą i
<laughs> Nie no, wzorowo poczesany, nie ma co.
Szczęść Boże, szczęść Boże, pozdrawiamy
Szczęść Boże.
przyszłem tak
w nowym miesiącu, w lutym.
Słowo spokoju.
Słowo spokoju już posynodalnie można powiedzieć w naszym <laughs> klubie.
Tak.
No.
<laughs> I to jest ostatnie słowo spokoju w okresie zwykłym.
Przed feriami, tak, tak.
Dobrze mówię?
Naprawdę?
No, bo potem jak wracamy, to zaraz jest Środa Popielcowa i następne słowo spokoju już w Wielkim Poście będzie.
No tak, bo po feriach już będzie... I może zmienimy nasze tło na fioletowe.
O.
Może się tak da.
No my sobie tak, no, do serca wzięliśmy Ewangelię, idźcie i odpocznijcie nieco, więc będzie przerwa
O, może być.
O, to z wczoraj.
feryjna.
<laughs> Ale nieco.
Żyjemy słowem.
<laughs> Amen.
Dobrze, ale żeby nie przedłużać, zacznijmy od modlitwy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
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 Panie Jezu Chryste, prosimy Cię o Twojego Ducha. Niech On umacnia nasze serca, oświeca nasz umysł, pozwala nam patrzeć w nasze życie z perspektywy Twojej Ewangelii, Twojego wzroku, dobrej, dobrej nowiny, abyśmy byli też świadkami właśnie wielkich znaków, które chcesz uczynić także przez nas i w naszym życiu. I dlatego przyzywamy mocy Ducha, aby to słowo, które czytamy, te wydarzenia, które rozważamy, stały się też w naszym życiu możliwością, inspiracją do tego, aby Twoja moc się objawiała. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym.
Dodaj nam to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego.
Pana.
Amen.
Amen. Dobrze. Jeszcze trochę przyciszę, bo słyszę podwójnie. Okej, dobra.
Ja się było.
Okej, dobra. Teraz jest lepiej, dobrze. Dobrze, słowo dzisiaj, temat dalej można powiedzieć powołaniowy w klimacie, ale właśnie ja dzisiaj sobie tak wędruję, można powiedzieć, między pierwszym czytaniem a Ewangelią. Słowa, które w nich padają, tak jakoś mnie zebrał, to zresztą widać w komentarzu opisującym dzisiejszą niedzielę Słowa Bożego, czyli z jednej strony wezwanie Piotra, Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Z jednej strony jako odpowiedź na cud, którego jest świadkiem, a z drugiej strony słowa z księgi proroka Izajasza, oto ja poślij mnie, I tak sobie właśnie myślę, że to powołanie właśnie rodzi się w takich dwóch, można powiedzieć, skrajnych doświadczeniach. Czyli z jednej strony, żeby zobaczyć i doświadczyć powołania, musi być przekonanie o swojej grzeszności, o tym, że my jako ludzie nie dorastamy do świętości Pana Boga, ale właśnie ta pokora, ona nie ma być niszcząca i wyniszczająca, ale ma być czymś, co pozwala zobaczyć wielkość i obdarowanie Boże. Tak naprawdę właśnie. Tak ostatnio za mną chodzi, kto oglądał serial The Chosen, właśnie pokazujący Ewangelię, to troszkę pokazuje taki szerszy kontekst, troszkę tak no, pozabiblijnie ubrany, można powiedzieć, nie wiadomo, czy to tak było, ale bardzo mi się pojawia ten motyw w tym serialu, w którym Piotr jest pokazany jako taki trochę cwaniak, kombinator, można powiedzieć. I to powołanie, można powiedzieć, w tym miejscu jakby demaskuje ten jego przykład. Ewangelia nam o tym nie mówi, natomiast tak to jest w serialu ubrane. Kto jest bardziej ciekawy, to zachęcam do obejrzenia tego serialu i pierwszych odcinków, które gdzieś tam pokazują też powołanie Piotra. Ale właśnie ta świadomość pokory, która rodzi się z tego, że mam świadomość swojej grzeszności, grzeszności, z której właśnie Bóg ratuje, z której Bóg wyciąga, pomimo której Pan Bóg daje liczne dary i właśnie, że no właśnie nawet jako grzesznicy możemy być świadkami wielkich, wielkich rzeczy, wielkich darów, wielkich obietnic, które się spełniają. I właśnie w odpowiedzi na to rodzi się zatem taka odpowiedź jak właśnie u Izajasza, tak, który dotknięty, można powiedzieć, rozżarzonym węglem z ołtarza, to znaczy z tego, gdzie spala się ofiary, tak, pojawia się gotowość do tego, żeby zostać wezwanym. Oto ja, poślij mnie. I tak sobie myślę, że patrząc w ogóle o życiu, też o Bożym działaniu, tak jak sobie myślę w moim życiu, to właśnie, że te dwa elementy jakoś tak były stałe i wielokrotnie, można powiedzieć, w wielu momentach obecne, można powiedzieć, przy rozeznawaniu i to nie tylko powołania jako kapłańskiego, ale także i wielu zadań i wydarzeń, można powiedzieć, te dwa elementy gdzieś tam były potrzebne i w jakiś sposób istotne, pozwalały właśnie zobaczyć tak naprawdę Boże działanie. I tak właśnie to po raz pierwszy mi się, można powiedzieć, tak skleiły te dwa fragmenty właśnie w ten sposób. I ten gest anioła bardzo mnie tak jakoś porusza, że właśnie węgiel, który służy do tego, żeby, można powiedzieć, coś spalić, coś zniszczyć, można powiedzieć, staje się przyczynkiem do tego, że człowiek się oczyszcza. I trochę nasze nawrócenie jest takim elementem, w którym my w jakiś sposób nasze życie rzucamy na ofiarę Panu Bogu, aby ono się spaliło, przemieniło. I w tym oczyszczeniu, można powiedzieć, stajemy się gotowi do tego, żeby iść już nie za swoim pomysłem, ale za wolą za wolą Bożą. Dlatego z jednej strony właśnie jednocześnie świadomość tego, że jestem grzesznikiem, ale z drugiej strony odwaga i gotowość do pójścia za wezwaniem Pana Boga, że to poczucie grzeszności prawdziwe i realne i słabości swojej nie ma wycofywać z życia i z Bożego planu, ale właśnie przemienione przez Pana Boga ma powodować, że się pojawia odwaga i siła do pójścia za Jego wolą tak naprawdę, za Jego planem. I wtedy właśnie wielkie rzeczy. Będziesz ludzi łowił, a nie ryby. To dzisiaj za mną tak chodzi przy tym słowie.
Dzięki, Bartek. No, to też jest mocne, co powiedziałeś. Też dziękujemy wam za to, że wy piszecie wasze komentarze, że piszecie, jak was słowo reaguje. Do tego was też zachęcamy, żeby choćby jednym słowem albo zdaniem, które najbardziej cię uderzyło w całej tej dzisiejszej liturgii słowa, może z homilii, którą usłyszałeś, po prostu wrzuć to do komentarza, bo ważne jest to, żebyśmy się dzielili słowem i żeby to właśnie słowo nas prowadziło. I już dziękujemy wam za te komentarze. Tam też pan Wiktor napisał pytanie, ale to może potem do tego wrócimy. Moi kochani, ja dzisiaj chciałbym się skupić na Piotrze i bardziej na tym, że ten gościu w tej Ewangelii jest utrudzony całą nocną robotą. Bo łowienie ryb to nie jest nic prostego, mimo że sam nie jestem wędkarzem, ale raz przez 12 godzin miałem okazję jechać, wracać tak naprawdę obok kogoś, kto pracował kilka tygodni na kutrze. I powiem wam szczerze, że ten człowiek do mnie powiedział tylko jedno zdanie. Nie obraź się, młody, jestem zmęczony, pracowałem na kutrze, będę spać całą drogę, nie? Wiecie, widziałem jego ręce, ja nie spotkałem nigdy tak zmęczonego człowieka. Więc domyślam się, że ta praca nie jest niczym łatwym, ale w dzisiejszej Ewangelii trochę siebie widzę też jako i Piotra, który zaiwania, który angażuje się, który podejmuje różnego rodzaju aktywności i czasem jest tak, że brakuje mi takiej właśnie cierpliwości do tego, że praca może nie przynosi takich owoców, jakich ja bym oczekiwał, że mówiąc przysłowiowo, te sieci, które wyławiam, są czasem puste. I wielokrotnie się z czymś takim spotykam, bo nie orientuję się o jednym.
Że ja wtedy robię swoją robotę. I za każdym razem, kiedy robię swoją robotę i według siebie, to mogę liczyć na figę z makiem, na puste sieci i na nic innego. Bo tak jest. Ale wystarczy, że wsłucham się w to, co mówi Jezus i będę mu posłuszny, pomimo że logicznie to nie ma się co łudzić, że pora, o której mówi Jezus, żeby wypłynąć na głębie, żeby łowić, i to, żeby iść i łowić po całej pracy, no to nie był teraz czas, nie, na to. A Piotr wsłuchany w słowa Jezusa idzie, łowi i ma owoce. Nie? Panie, na Twoje słowo zarzucę sieci. Słuchajcie, ja to tak postanowiłem, że to będzie teraz o tym, czy to będzie moja modlitwa. Panie, na Twoje słowo zarzucę sieci. Bo cały czas tak sobie widzę w sobie, że chcę działać według siebie, swojego działania, według swojego myślenia, swoich pomysłów, a tu potrzeba takiej, no właśnie, cierpliwości. Pomimo, wiecie o czym cierpliwość rozumiem przez to, że ja całą noc on łowił i mówi, zarzuć sieci po drugiej stronie, no to ja bym wtedy go, wiecie, ja bym go chciał opierdzielić, nie? Ja, no tak, ja chciałbym teraz w tym momencie bardzo nakrzyczeć, nie? A on mówi, spróbuj. Nie? I to jest ta cierpliwość. Zaciś zęby i idziesz i to działa, nie? Bo słowo Jezusa przenika bardzo głęboko. I czasem nie wiem, jak to się dzieje, nie? Ale zobaczcie, cały czas do tego powracamy, nie? My od 2 lat tutaj gadamy o tym słowie, że powinniśmy budować na słowie, że powinniśmy się dzielić słowem, że powinniśmy słuchać słowa. 2 lata już to trwa i wiecie, dla mnie to jest cały czas nowe, nie? Że widzę, że we mnie dalej nie ma takiego nawyku jeszcze, takiego pogłębionego słowa, że widzę, że to jest moim pragnieniem, nie? Na Twoje słowo zarzucę sieci. Jaka to jest modlitwa, nie? Na Twoje słowo. No ale trzeba doświadczyć tej nędzy, nie? Trzeba doświadczyć nieudanego połowu. Trzeba doświadczyć właśnie całonocnej pracy, zaangażowania. No trzeba tego zola dotknąć, nie? Trzeba tego zola dotknąć, po nim się pociorać, no i wtedy no, na Twoje słowo zarzucę sieci. Ale to jeszcze jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest to, co musiało łączyć Piotra i Jezusa. Nie? Bo Piotr musiał ufać Jezusowi.
No bo no nikt przy zdrowych zmysłach kogoś, on widział w Jezusie widział jakąś swoją inspirację i kogoś, kto go zmieniał, nie? I to jest dzisiaj mega. To jest dzisiaj, no ta Ewangelia aż o tym krzyczy, nie? Jaka ta ich relacja była głęboka, ważna, wręcz święta, nie? No i to mnie ujmuje. Może w taki prosty, zwykły sposób i no i może na koniec, no mam pragnienie słuchania Jego słowa, tego, co On do mnie dzisiaj mówi i wiem, że muszę się uczyć cierpliwości. Cierpliwości, bo połowy mogą być czasem nieudane, jak stawiam na sobie. Chyba tyle ode mnie. Dzięki.
Dzięki. Ja mam chyba bardzo podobne spostrzeżenia. Jakoś tak mnie dzisiaj też to słowo prowadzi. Ale ja dzisiaj w ogóle spojrzę przez pryzmat mojej parafii, Piotra i Pawła. Pozdrawiam w ogóle serdecznie, bo widzę, że to też osoby z Piotra i Pawła komentują. Wchodząc do kościoła, no właśnie Piotr i Paweł są na tych filarach obok ołtarza, które znajdują się na naszych witrażach w prezbiterium. No i my tak w ogóle tak mówimy, że to są filary kościoła, a ja dzisiaj jak sobie rozważam w ogóle to słowo, całą biorę tą liturgię słowa, to dla mnie to jest w ogóle fascynujące, że filary kościoła to są grzesznicy, którzy się nawrócili, tak? Grzesznicy, którzy doświadczyli miłosierdzia, czy mówiąc jeszcze inaczej, że to są święci, którzy no, mają swoją niełatwą przeszłość, nie? I nawet jak dzisiaj spoglądam na, dzisiaj mnie tak to dotknęło, że ta liturgia się dzisiaj w ogóle tak łączy, chociaż wiadomo, że to drugie czytanie no, nie jest dopasowywane zwykle do całości, ale mówię, wow, w ogóle to jest taki klucz, nie? Piotr i Paweł i ten motyw grzeszników, których Bóg pomimo ich grzeszności powołuje. No i te drugie czytanie, w którym święty Paweł, właściwie tematem drugiego czytania jest kerygmat, czyli prawda, że Jezus zmartwychwstał trzeciego dnia, ale przy okazji święty Paweł mówi, że jestem płodem poronionym, tak? To w ogóle też tak wielu tłumaczy się zastanawia, o co chodzi. Płód poroniony, niektórzy mówią urodzony przedwcześnie, czyli jakby święty Paweł jakby miał to objawienie Jezusa jakby spoza kolejki, tak? Właściwie nie wiadomo dlaczego, niektórzy tak to tłumaczą, ale w tym liście święty Paweł, w tym dzisiejszym fragmencie przynajmniej, on na Piotra spogląda jako pewien autorytet, tak? On mówi, słuchajcie, Jezus objawił się Piotrowi, Kefasowi, to jest ważny człowiek, a na samym końcu objawił się komuś takiemu jak ja. I właściwie ja to nie powinienem być nikim szczególnym, bo ja byłem prześladowcą Kościoła, ale dzięki Bogu jestem tym, kim jestem, tak? On tam używa takiego sformułowania, to dzięki łasce Bożej jestem tutaj, tak? Czyli dla mnie to jest takie niesamowite, jak to się dziś łączy, bo święty Paweł mówi tak, że gdyby nie Bóg, to ja bym nie był tutaj, tak? Bo ja byłem grzesznikiem, ja byłem kimś, kto chciał w ogóle zabić Kościół, tak? A dzięki Bogu tutaj jestem, tak? Że ostatecznie mnie też Jezus chciał się objawić, chociaż ja jestem jakiś taki od czapy spoza kolejności, ale święty Paweł z takim wielkim szacunkiem spogląda na Piotra, tak? A my wiemy doskonale, że Piotr też miał swoją historię, tak? I zdrady, i w ogóle takiej walki trochę o pierwszeństwo, tak? Że Jezusa chciał ustawiać i tak dalej, i tak dalej. I on ma to doświadczenie, kim on jest też w tej dzisiejszej Ewangelii, tak? Jak on widzi ten cud Jezusa, to dla niego to jest takie bardzo proste. Aha, to do mojej łodzi wszedł ktoś, kto jest święty, kto robi takie cuda, a ja do tego gościa nie pasuję, jakby my nie możemy iść razem, tak? My nie możemy pływać w jednej łodzi, więc jaka jest naturalna reakcja? No, Panie, wyjdź, tak? No bo i to nie jest jakaś niegrzeczność, tylko Panie, no wyjdź, bo to jest nie do pogodzenia świętość i grzeszność, tak? Wśród Izraelitów w ogóle też było to takie pojęcie, że obcowanie ze świętością Boga może doprowadzić w ogóle do śmierci, oglądanie Boga prowadzi do śmierci, więc nic dziwnego, że ten Piotr, który jest człowiekiem Starego Testamentu, czy Izraelitą znający Stary Testament, mówi, no Panie, wyjdź, bo jestem przerażony, tak? Z moją grzesznością ja mogę tego nie przeżyć, tak? Twoja świętość może zabić moją grzeszność, tak? Więc Panie, proszę Cię, wyjdź. Więc Piotr z jednej strony jest bardzo pokorny i uznaje, że nie jest w stanie z Jezusem przebywać, ale może też po prostu się boi, jakby, bo on wie, że Stary Testament tak mówił, kto zobaczył Boga, musi umrzeć. A Jezus mówi, ale ty się nie bój, nie? I mnie to też fascynuje, że Jezus jakby nie zaprzecza i nie mówi, nie, nie, Piotrze, spokojnie, nie jesteś grzeszny. Tylko mówi, nie bój się, będziesz łowił ludzi, tak? Jakby można było dopowiedzieć, ja wiem, kim jesteś. Ja wiem, kim ty jesteś, człowieku, ja znam twoje grzechy. Ale nie bój się, pójdziemy razem. Więc dla mnie to jest w ogóle fascynująca ta dzisiejsza liturgia słowa, właśnie Piotr i Paweł. Paweł, który mówi, ja w ogóle nie wiem, jak się tam znalazłem, jestem przedwcześnie urodzony. I Piotr, który mówi, Panie, proszę cię, no wyjdź, bo ja nie wiem, jak to się skończy, tak, bo jestem zbyt wielkim grzesznikiem. I tak sobie myślę, tak dzisiaj też na siebie spoglądam, nie, że historia powołania to jest historia wyboru Pana Boga, który wybiera kogoś, nie przejmując się jego grzesznością. Tak, jakby żeby to też dobrze zrozumieć, że Bóg mówi, okej, mi twoja grzeszność nie przeszkadza, bo ja chcę, żebyś ty był święty, żebyś ze mną współpracował. I to, że dzisiaj nie jesteś święty, że uważasz, że się nie nadajesz, to dla mnie to nie jest problem, nie? I tak myślę w kontekście powołania kapłańskiego, ale myślę każdego powołania, którym Pan Bóg obdarza, nie? Że nawet jak ktoś ma poczucie, to nie jest dla mnie, ja jestem za słaby, ja jestem za grzeszny, ja może jestem dzisiaj niewierzący, to Pan Bóg może powiedzieć, no okej, ale dla mnie to nie jest problem, ja chcę, żebyś ty za mną poszedł, nie? Więc mnie jakby dzisiaj fascynują te dwie osoby, Piotr i Paweł, może dlatego, że dzisiaj jak odprawiałem mszę, to sobie właśnie tak myślałem, patrzyłem na tę jedną figurę, na drugą, na te witraże i sobie myślę, Panie Boże, to Ty budujesz Kościół właśnie na takich ludziach, nie? To jest fascynujące dla mnie naprawdę, że takich ludzi chciałeś sobie pozbierać wspólnotę i ją prowadzić. Dobra, to tyle moich rozmyślań Piotro-Pawłowych.
Ja chcę coś jeszcze powiedzieć, nie? Bo to mi Mateusz, byłeś takim bodźcem jeszcze, impulsem. Jak przeczytałem dzisiaj to zdanie, nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowić, nie? To mówię mu jasne, łatwo ci powiedzieć, nie? <laughs> Że spotkałem się z tym lękiem, który miałem w czasie święceń, nie? Który, no, to zdanie często dziś było powtarzane, nie? Ale ten lęk jest przed tą odpowiedzialnością, przed misją, przed głoszeniem. Dzisiaj się też z tym spotkałem, z tym właśnie lękiem, przed tym też, do jakiej misji, nie? Sam jestem też dzisiaj powołany, nie? Bo potrzebuję tego usłyszeć, nie bój się, ale to nie jest tak łatwo powiedzieć, nie? Bo jak sobie poradzić właśnie z lękiem, z tym, że on przychodzi, że no właśnie, że nie dasz rady, że możesz być pusty w środku, że możesz nie dać komuś czegoś tego, czego ktoś będzie potrzebować, nie? Nie bój się, nie? A jednak to chyba też sobie chcę powtarzać, nie bój się, jestem. Tyle. Bartek zaczął, Bartek kończy.
Ja to też tak jestem, w ogóle jak Mateusz o tym mówił, to przypomina mi się scena w ogóle z Sagrady Familii, gdzie właściwie filary, które są postawione przy prezbiterium, właśnie zresztą tak często w tradycji jest, że są właśnie nazywane imionami apostołów, no to właśnie jest Piotr i Paweł. Właśnie z jednej i z drugiej strony, właśnie pokazanie jako charyzmatu i urzędu z jednej strony, a z drugiej strony ta historia też tak podobna i się przeplatająca. Dziękujemy Wam za te wszystkie komentarze też i za to też, jak Was słowo dotyka i przemiany właśnie, i też doświadczenia tego zmierzenia się swoim własnym doświadczeniem takiej słabości, ale także i tego, że Pan Bóg mimo wszystko powołuje. Także dalej Was do tego zachęcamy, żeby się też tym dzielić. I mamy też pytanie jeszcze, bo Mateusz już dotknął. Tu jest pytanie, dlaczego tak dużo ludzi, o może tak wyświetlimy, tak dużo ludzi odchodzi od Kościoła katolickiego, dlaczego tak jest, my ubolewamy nad tym.
Ja mogę powiedzieć, co to...
Nie wiem, czy mogę.
O, proszę.
No, bo ja bym odpowiedział tak synodalnie, że może warto ich zapytać po prostu, nie? Bo powody są różne i nie wiem, tak nie chcę tak spłycić tej odpowiedzi, ale naprawdę powody są różne i też biskup koadiutor, który wczoraj objął funkcję, też bardzo fajnie powiedział, że chce być biskupem, który słucha ludzi, którzy inaczej wierzą w Boga, inaczej wierzą w Chrystusa i którzy w Niego nie wierzą, tak, że chce ich posłuchać, więc ja sobie myślę, że ta synodalność chyba nas do tego zachęca. Dobra, sorry Mateusz, bo ci wszedłem w słowo.
No, ja tylko powiem, co to pytanie też ze mną robi. No, ono mnie zastanawia, cały czas mnie zaprasza do tego pytać, jakim ja jestem świadkiem dzisiaj, nie? I co z tego, że ewangelizacja, gdzie jest moja ewangelizacja, katechizacja, nie? Na ile te dwa czynniki się realizują w moim życiu i na ile ja mogę przyciągać ludzi, nie? Bo nie znajdziemy odpowiedzi na, nie wiem, na pytanie, dlaczego ludzie, nie, to co Mateusz powiedzieć, no trzeba pytać personalnie, nie? Dlaczego dany człowiek, nie? Co się stało takiego, że ludzie odchodzą? Chociaż pytanie powinniśmy stawiać inaczej. Co się z nami takiego dzieje, że ludzie do nas nie przychodzą? Nie? Chyba Rick Warren do tego zachęca w Kościół w świadomym celu, nie? Co tak, nie wiem, czy dobrze to kojarzę, bo ja taki słaby jestem z literatury, ale no właśnie, co takiego się dzieje, że ludzie do nas nie przychodzą? Co możemy zrobić jeszcze? Nie?
Ja tak też jeszcze króciutki taki komentarz do tego pytania. Z drugiej strony zadałem sobie też taki trud słuchania takiego podcastu Joli Szymańskiej, też odchodzę, gdzie ludzie, różni ludzie dzielą się takim swoim doświadczeniem, świadectwem odchodzenia od Kościoła, opisywania tego procesu, który sami też opisują jako trudny w ogóle. To jest też zadziwiające, że ten proces też dla nich jest trudny, a jednak się na to odważają. To znaczy, że też można powiedzieć w jakiś sposób oni też mają poczucie pewnej straty. Bez jakiejś takiej oceny, natomiast dla mnie jest jeden taki wniosek z wielu tych takich rozmów. Zresztą można sobie też zobaczyć, odsłuchać, albo też w tym podcaście jest wiele udostępnionych takich prywatnych historii, gdzie ktoś wysyłał wiadomości prywatne, czego doświadczył w Kościele. Można powiedzieć, że to może nawet jakieś błahe sytuacje, natomiast myślę, że na takim poziomie ludzkim bardzo istotne też w wielu przypadkach. I też sobie można tak uświadomić, że pod wieloma względami ja na przykład mogę powiedzieć, że miałem szczęście co do ludzi Kościoła, tych, których spotkałem. Że to, że jestem w Kościele, to miałem też szczęście ze względu na to, że spotkałem takich, a nie innych ludzi. I w niektórych momentach mojego życia nie wiem, czy ja dzisiaj byłbym w Kościele, gdybym miał podobne doświadczenia tych ludzi, na przykład o których czytałem. Tak? I I to jest właśnie to, co mnie też skłania do tego pytania, o którym Mateusz mówi. Tak? Co takiego jest w Kościele, że ludzie do nas nie przychodzą? Mamy Ewangelię, mamy Jezusa, mamy sakramenty, a paradoksalnie ludzie nawet mogą doświadczać, podchodzić do nich, a nie spotkać Chrystusa. I to jest, myślę, główny problem.
No i trudno też tu nie zrobić reklamy książki Ricka Warrena, bo może tylko ją cytujemy, ale może warto po nią sięgać. Kościół świadomy celu. Znajdziecie ją na księgarni Przystanku Jezus, z którą też trochę współpracujemy, ale warto może do niej sięgnąć właśnie i zobaczyć, odpowiedzieć sobie też na pytania, zobaczyć, jak ja się też, jakie są moje dzisiaj narzędzia niebycia w Kościele, nie? I co mogę ja zrobić. No.
To może takie zadanie domowe na ferie dla tych, którzy będą stęsknieni.
Tak jest. Bartku, błogosław.
Dobrze, tak, kończymy. Panie Jezu Chryste, chcemy Ci dziękować za Twoje słowo, za to też, jak ono nas porusza i że z jednej strony właśnie doświadczenie pokory i naszej grzeszności, Ty z niego nas wyciągasz i dajesz nam siłę do tego, żeby zobaczyć wielkie plany, Boże wezwanie, do którego nas prowadzisz. Że właśnie chcesz, abyśmy łowili ludzi właśnie Twoim doświadczeniem, Twoją bliskością. Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
I Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
Z Bogiem. Do zobaczenia.
Pa.